Cześć! Piąty punkt dobrej sieci przewodowej w firmie to w mojej ocenie router z dobrym firewallem. Wyobraź sobie firmę bez recepcji i ochrony. Każdy może wejść z ulicy, przejść korytarzami, zaglądnąć do biur, pogadać z prezesem niezapowiedziany albo wydrukować coś na twojej drukarce bez pytania. Ryzyko jest oczywiste. Tak samo wygląda sieć bez routera z firewallem. Każdy, kto łączy się z internetu, może próbować dostać się do twojej sieci firmowej. A w środku masz przecież poufne dane, systemy finansowe, dostęp do pracy całego zespołu, a nawet kamery z monitoringu. Router z firewallem to właśnie taka recepcja i ochrona na wejściu do twojej firmy. Sprawdza, kto chce wejść, decyduje, kogo wpuścić, a kogo zatrzymać. Dzięki temu tylko autoryzowany ruch dostaje się do twojej sieci. Masz pełną kontrolę i bezpieczeństwo nad danymi swojej firmy. Ale pamiętaj, aby to działało, firewall trzeba dobrze wdrożyć i skonfigurować. Bo nawet najlepszy ochroniarz nie zadziała skutecznie, jeśli nie będzie wiedział, jak działa Twoja firma i co robić, gdy ktoś do niej przyjdzie. Sprzęt wymaga konfiguracji i wdrożenia, tak jak ochroniarz szkolenia. Dobra sieć w firmie to taka, która ma bramę wejściową i skuteczną ochronę w postaci routera z firewallem.